Cześć! Dzisiaj pomówimy trochę o tradycyjnej psychologii i o tym, dlaczego moim zdaniem ona w znacznym stopniu nie działa, bardzo często szkodzi ludziom i dlaczego moim zdaniem należy szukać nieco innych alternatyw oprócz właśnie tradycyjnej psychologii. Jak to ja zacznę od przykładu. Wyobraź sobie proszę, że zarówno ty, jak i powiedzmy jakaś czwórka twoich znajomych macie na coś uczulenie. Przy czym każda z osób ma nieco inne symptomy. No i teraz celowo nie będę mówił, na co macie uczulenie, ale załóżmy, że jedna z osób powiedzmy ma na przykład katar, kolejna osoba reaguje na przykład kaszlem, trzecia osoba ma jakąś wysypkę, czwarta ma powiedzmy jakieś plamki na ciele, no i załóżmy, że piąta ma powiedzmy bóle głowy. No i teraz wszystkie te pięć osób oddzielnie udaje się do lekarza, wszystkie te pięć osób oddzielnie jest przebadanych i wszystkie te pięć osób dostaje inne rozpoznanie, inną chorobę. No i obecnie mniej więcej tak właśnie działa tradycyjna psychologia. W zwykłej medycynie co prawda aż tak źle nie jest, <laughs> tam często jednak sprawdzają, jakie jest źródło prawdziwe problemu, ale w tradycyjnej psychologii bardzo często jest tak, że bada się człowieka tylko i wyłącznie na podstawie tego, co się widzi, bo w medycynie właśnie psychologicznej, w psychologii nie można za bardzo sprawdzić, jeśli się nie wie jak, z czego wynika dane zachowanie człowieka. Nie ma często jakichś symptomów fizycznych, które by na to wskazywały. No i teraz problem właśnie psychologii obecnie polega na tym, że bardzo często zadaje się człowiekowi pytanie, może nie wprost, ale zadaje się pytanie, co ci jest, zamiast co ci się stało. I teraz wiele tych negatywnych zachowań, negatywnych w cudzysłowie, jest wywołanych tym, że gdzieś tam w przeszłości w niewłaściwy sposób nas potraktowano, w niewłaściwych warunkach się wychowaliśmy, coś tam negatywnego nam się wydarzyło. I teraz przykładowo powiedzmy, że weźmy sobie takiego statystycznego powiedzmy chłopaka, który załóżmy jest nieśmiały, który nie za bardzo lubi przebywać wśród ludzi, nie za bardzo lubi spędzać czas z rówieśnikami. No i na przykład rodzice zaczynają się pomału o to martwić, bo według nich zaczyna to wyglądać podejrzanie, według nich zaczyna to wyglądać niepokojąco i stwierdzają, że chcą zaprowadzić takiego syna do terapeuty, do lekarza, do kogoś, kto się tym zajmuje. No i teraz taki syn sobie idzie. Rzeczywiście na wizycie okazuje się, że ten chłopak no nie za bardzo lubi spędzać ten czas z innymi, że jego rówieśnicy no nie do końca mają powiedzmy takie same poglądy na świat, mają nieco inne zainteresowania i tak dalej, i tak dalej. No i on stopniowo zaczyna mówić o tym, że on woli w sumie siedzieć sam, że on lubi przebywać sam, że mu to sprawia przyjemność i tak dalej, i tak dalej.
Ale według społecznych norm, bo zaznaczam, że choroba psychiczna to jest bardzo często coś, co odbiega od normy, bo jeśli nie mamy normy, no to jak można rozpoznać chorobę psychiczną? Musi być jakaś przyjęta norma, żeby było, że można było powiedzieć, że coś jest poza normą, że coś jest właśnie chorobą psychiczną. Więc dla nas bardzo często takie zachowanie odbiega od normy i uznajemy, że ten chłopak ma jakieś problemy. No i powiedzmy, że ten chłopak zostaje zdiagnozowany na przykład jako osobowość, jako, dla, jako <laughs> osobowość unikająca. No i teraz on już ma pieczątkę takiej osoby, on już zaczyna sobie pomału wmawiać, że jest chory, lub na przykład jeśli ma trochę bardziej buntowniczą naturę, zaczyna wmawiać sobie, że ludzie dookoła mnie nie rozumieją, że nikt mnie nie rozumie, że jestem sam z tym wszystkim i tak dalej, i tak dalej. I to pomału na przykład zaczyna prowadzić do jego depresji. No ale powiedzmy, że czas płynie, te problemy się nie rozwiązują. Gdzieś tam rodzice chodzą po kolejnych terapeutach, na przykład szukają innych przyczyn, innych problemów i tak dalej, i tak dalej. I się okazuje, że taki chłopak na przykład po powiedzmy kilku latach chodzenia po takich e, ekspertach, <laughs> tak to nazwijmy, e, ma już milion różnych chorób psychicznych, bo każdy kolejny terapeuta chciał pokazać, że on znajdzie rozwiązanie i że to on będzie tym, który udowodni wszystkim, że on wie lepiej. E, no a chłopak w tym wszystkim jest ofiarą całego tego systemu, no i tak naprawdę nikt mu nie chce pomóc w jego oczach, bo wszyscy się na niego uwzięli. No i teraz, jeśli tak na to spojrzymy, no to rzeczywiście można by powiedzieć, tak patrząc oczywiście okiem właśnie terapeutów, że chłopak ma problemy. No ale jeśli spojrzymy na to, co rzeczywiście mogło mieć miejsce, to możemy dojść do wniosku, że tak naprawdę to wszystko zapoczątkowane zostało jeszcze właśnie przez rodziców. Bo powiedzmy chłopak na przykład urodził się jako introwertyk. Powiedzmy, że na przykład jest dodatkowo empatą. Wiem, że dla wielu osób ten przykład będzie tutaj istotny. I teraz ten chłopak na przykład bardzo ceni sobie spędzanie czasu w samotności. On się czuje dobrze, lubi na przykład powiedzmy być na łonie natury, lubi na przykład zwierzęta, bawi się z psem w domu, lubi powiedzmy przebywać gdzieś tam na przykład w ogrodzie, lubi załóżmy, jak to bardzo często introwertycy, czytać książki, no ale ma powiedzmy ekstrawertycznych rodziców, którym trochę to nie pasuje, no bo oni lubią być w centrum zainteresowania, lubią gdzieś tam być wśród znajomych, lubią sobie wychodzić, jak gdzieś jadą, to chcą całą rodziną, lubią wyjazdy rodzinne. No więc to zachowanie trochę im ciąży, trochę im to nie odpowiada, no bo on by wolał posiedzieć sobie w domu, zostać tutaj sam, jak oni jadą, no to idealnie, niech jadą, niech mnie zostawią, ja to zostanę sam. No i patrząc na to w ten sposób, zaczynamy widzieć, że wcale nie do końca musi ten problem istnieć. No ale powiedzmy, że lata płyną, ten chłopak cały czas sobie gdzieś tam robi swoje rzeczy, rozwija swoje zainteresowania i przez wiele, wiele lat jest karcony za swoje zachowanie. Nie wolno ci tak robić, nie powinieneś tak robić, powinieneś być bardziej otwarty na nowe znajomości, wszyscy gdzieś tam wychodzą, ty też powinieneś, co sobie twoi rówieśnicy pomyślą i tak dalej, i tak dalej.
No i stopniowo, stopniowo, stopniowo taki chłopak jest sabotowany, bo on nie robi absolutnie nic złego, po prostu chce być sobą, chce sobie być na tym świecie i robi wszystko tak naprawdę okej. Natomiast jego rodzice tego po prostu nie uznają, bo w ich postrzeganiu świata jest to złe zachowanie, nie takie, jakie oni by chcieli, być może mieli trochę inne plany, zanim on przyszedł na ten świat, być może chcieli na przykład mieć bardziej ekstrawertyczne dziecko i po prostu to zachowanie im nie pasuje. No i on przez te lata takiego traktowania czuje się coraz bardziej stłamszony, czuje się nierozumiany, coraz mniej chce przebywać z tymi rodzicami, bo każdy kontakt z tymi rodzicami kojarzy mu się z bólem, z cierpieniem i generalnie z negatywnymi jakimiś doświadczeniami. No i stopniowo, stopniowo, stopniowo zaczyna się od tych rodziców odsuwać. Później gdzieś tam w szkole, powiedzmy, ma jakieś nieprzyjemne sytuacje, z którymi, jak powiedziałem, nie może się już w tym momencie za bardzo zwrócić do rodziców, bo oni mu powiedzą, że no widzisz, gdybyś był inny na przykład, gdybyś się inaczej zachował, to by takich problemów nie było i tak dalej, i tak dalej. Czyli w środowisku szkolnym teraz już też jest niechciany, nielubiany, nie chcą go z jakiegoś tam powodu i tak dalej, i tak dalej. I stopniowo idzie sobie przez te swoje życie, <clears throat> rozwija te swoje choroby psychiczne bardzo często i później, będąc już dorosłym człowiekiem, który powinien fajnie już funkcjonować w tym świecie, nie może, bo wiele osób dookoła, gdy był jeszcze dzieckiem, powiedziało mu, że nie pasuje, że się nie nadaje, że jest chory, że nie tak powinno to wyglądać, że powinno się zachować inaczej i tak dalej, i tak dalej. I to jest błąd dzisiejszego systemu. Tak bardzo często dzisiaj wygląda, tak bardzo często e, wprowadza się ludzi w choroby psychiczne, których tak naprawdę nie mają i przez to e, uważam, że więcej złego się robi niż dobrego. Bardzo często. Oczywiście nie mówię, że zawsze. Są fajni terapeuci, którzy rzeczywiście gdzieś tam jak po nitce do kłębka idą do tego problemu i szukają prawdziwej przyczyny takich zachowań, ale bardzo często też nawet jeśli takie osoby znajdą tą przyczynę zachowania i skonfrontują się powiedzmy właśnie z takimi rodzicami na przykład, to ci rodzice mogą powiedzieć, że pójdziemy do kogoś innego i będziemy szukać tak długo, oczywiście nie wprost, ale będziemy szukać tak długo, aż znajdziemy kogoś, kto myśli tak jak my, kto poprze nas i w tym momencie nie da się tak naprawdę wygrać. I dorosły człowiek później jest zdany sam na siebie z tymi wszystkimi pieczątkami, z tymi wszystkimi chorobami psychicznymi, których tak naprawdę być może powinien nie mieć. Oczywiście nie mówię, że tradycyjna psychologia nie pomaga, że gdzieś tam na przykład leki bardzo często potrafią pomóc, potrafią w przypadku powiedzmy schizofrenii na przykład bardzo ułatwić życie, bo w wielu przypadkach schizofrenicznych <clears throat> nie da się normalnie funkcjonować bez leków. Leki zagłuszają jakieś tam obrazy, głosy, dźwięki, które nasz mózg generuje i dzięki wielu lekom można naprawdę fajnie funkcjonować. Może nie wielu, ale przynajmniej dzięki niektórym. Niemniej jednak nawiązuję do tego, że bardzo dużo osób, czy bardzo dużo aspektów właśnie tradycyjnej psychologii obecnie nie działa. <clears throat> Obecnie też diagnozuje się choroby psychiczne w oparciu o takie dwie główne książki, D S M i I C D. Są to skróty angielskie. I teraz osoby, dla, ja, ja zdaję sobie sprawę z tego, że dla osób, które w ogóle na przykład nie wiedzą, o czym ja teraz mówię, jakie to książki i tak dalej, to są to książki, w których są spisane różnego rodzaju choroby. W D S M to są zaburzenia psychiczne głównie, jest to książka amerykańska, natomiast I C D jest to książka pochodząca z W H O i ona też jest trochę szersza, zależy jak, w jakim ujęciu jest napisana, ponieważ tam są też choroby fizyczne i, i wszelakie inne tak naprawdę. <laughs> W każdym razie e, są to książki, na podstawie których dopuszcza się diagnozowanie chorób psychicznych i najczęściej się diagnozuje na podstawie w oparciu o D S M. I teraz wszystko wygląda spoko, ale jeśli zagłębimy się trochę w historię na przykład właśnie D S M, to może się okazać, że już tak spoko nie jest, bo gdy wychodziła trzecia edycja, obecnie jest piąta i szósta jest już w przygotowaniu, e, gdy wychodziła trzecia edycja D S M, to by wyszła łącznie z zastrzeżeniem, że na podstawie tej książki nie należy nikogo diagnozować. Ale to były takie czasy, gdzie tak naprawdę wielu terapeutów nie wiedziało, w jaki sposób ma diagnozować chorych psychicznie, cho-, osoby chore psychicznie. I to wcale tak da-, dawno nie było. <laughs> Chciałbym zaznaczyć, lata, jeśli dobrze pamiętam, chyba siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, wtedy się zaczęło głośno w ogóle dopiero robić w tej książce, ale wcześniejsze edycje były jeszcze wcześniej, bo generalnie do lat tysiąc dziewięćset, do roku mniej więcej tysiąc dziewięćset szesnastego rozpoznawało się sześć chorób psychicznych, które były znane już od czasów starożytnych. Obecnie, nieco ponad sto lat później, rozpoznaje się ponad trzysta chorób psychicznych. Więc oczywiście można się domyślić, że system tak idealnie funkcjonuje, tak szybko się rozwijamy. To nie jest tak, że ktoś ma nadmuchane ego i chce, żeby na przykład podpisano jego nazwiskiem chorobę psychiczną, czy powiedzmy nie ma takich ludzi, którzy na przykład chcieliby, żeby można było powiedzieć, że są chorzy psychicznie, żeby na przykład było im na rękę, żeby, żeby nie musieli nad sobą pracować, jakoś rozwijać i tak dalej. Takich osób oczywiście nie ma, system jest idealny, my po prostu wynajdujemy nowe choroby psychiczne, żeby pomóc ludziom. No i wracając, <laughs> jak wychodziła ta trzecia edycja D S M, to padło to zastrzeżenie, że na podstawie tego diagnozować nie wolno. No ale tak jak powiedziałem, to były czasy, kiedy jeszcze wielu terapeutów nie wiedziało, w jaki sposób ma diagnozować. Nie było jako takich książek, żadnych wyznaczników tego, czym choroba psychiczna jest. Gdy się coś takiego pojawiło, to bardzo dużo osób to podchwyciło, bardzo dużo osób zaczęło nad tym budować swoją praktykę, bardzo dużo osób zaczęło inwestować swój czas na zrozumienie tego i co za tym idzie, Później wydawnictwa, które zajmowały się wydrukiem tej książki, też mocno podłapały haczyk. Zaczęto później to promować. D S M stało się bardzo popularne i co za tym idzie, każda kolejna edycja, jak też można zobaczyć, przynosiła coraz większe zyski. I to napędziło pewien mechanizm, który spowodował to, że my teraz bardzo chcemy, a przynajmniej wydawnictwa i osoby, które zajmują się w jakiś sposób gdzieś tam psychologią, na przykład jakieś firmy farmaceutyczne, bardzo mocno dążą do tego, żeby ten mechanizm dalej działał, no bo oni się na tym utrzymują po prostu, żerują na tym, żerują na chorobach psychicznych, na naszym nieszczęściu, na naszym braku zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Więc teoretycznie <laughs> wiele chorób psychicznych e, tak naprawdę nie powinno istnieć, nie powinno ich być, po prostu myślę, że wiele e, chorób zostaje wymyślanych po to, żeby też mogły być nakłady nowe tworzone. Bardzo głośny moment był w historii tej książki w momencie, gdy uznawano homoseksualizm jako chorobę psychiczną. Wtedy osoby, które były homoseksualistami, no bardzo się oburzyły z tego powodu, zaczęły się robić strajki, co też dodało rozgłosu tej książce, no i wiadomo, mechanizm dalej się porusza, dalej się wszystko kręciło. <clears throat> Dlatego też na to wyczulam. Ja postaram się, jeśli nie zapomnę, podlinkować książkę chyba niemieckiego autora, który rozkłada to, to co ja teraz powiedziałem, na czynniki pierwsze. On tam dokładniej to wszystko tłumaczy i, i wyjaśnia. Nie wiem, czy ta książka jest w, po polsku. Wydaje mi się, że nie. Chyba w oryginale tylko jest. <clears throat> Natomiast jeśli chodzi o takie negatywne aspekty psychologii, <clears throat> przepraszam, w Polsce, to można sobie sprawdzić na przykład Tomasza Witkowskiego, który tak trochę w moim e, odczuciu demonizuje wręcz e, psychologię, <clears throat> ale też pokazuje dużo takich negatywnych aspektów tej psychologii i przytacza przede wszystkim przypadki, e, gdzie ta psychologia na przykład zdrowego, normalnie funkcjonującego człowieka w jakimś stopniu gdzieś tam wpędziła w choroby czy w, generalnie w jakieś problemy. I teraz e, oprócz tego wszystkiego, co powiedziałem, bo zdaję sobie sprawę z tego, że są fajne osoby, które się zajmują psychologią, są fajni terapeuci, są fajni psychologowie, którzy z dobrym sercem po prostu gdzieś tam idą ścieżką kariery i naprawdę, naprawdę chcą pomóc ludziom. I nie chciałbym tutaj tym nagraniem nikogo urazić, bo wiem, że są osoby właśnie takie, które naprawdę robią kawał dobrej roboty. Ale bardzo często są to osoby, które rozwijają się poza tym tradycyjnym systemem. Bardzo często są to osoby, które gdzieś tam na własną rękę się kształcą, uczą, rozwijają i jeśli czerpią tylko i wyłącznie z systemu, to najczęściej są skazane na system i wtedy bardzo często nie pomagają. Ale rozwijając się poza nim, można tak naprawdę właśnie dotrzeć do prawdziwych przyczyn problemów. Bo tak jak właśnie starałem się mniej więcej to ukazać, system dąży do tego, żeby te problemy istniały, do tego, żeby one trwały. Ale jeśli zacznie za nim działać, to można zrozumieć troszkę więcej. Też sugeruję rozgraniczyć trochę psychologię, jeśli ktoś się bardziej interesuje, na polską i zagraniczną. Jeśli ma się mniej więcej porównanie, to Polska jest dużo bardziej teoretyczna. Dużo więcej jakichś na przykład wyszukanych słów jest w książkach, dużo więcej takiego naukowego żargonu jest, mniej takiego e, praktycznego podejścia, mniej takich wyjaśnień, tylko bardziej tak naukowo, oficjalnie, żeby profesor, który napisał daną książkę, mógł rzeczywiście powiedzieć, że jest profesorem, bo zna dużo więcej słów niż przeciętny Kowalski. No ale jak to mówią, o trudnych rzeczach mówić w trudny sposób to nie sztuka. Dlatego ja zawsze, gdy szukam jakiejś informacji, staram się znaleźć ludzi, którzy przede wszystkim mają efekty i w bardzo fajny sposób tłumaczą. Bo jeśli ktoś próbuje w niekiedy nawet elegancki sposób pokazywać, że on wie lepiej niż inni, no to <laughs> to nie jest człowiek, od którego ktoś chciałby się uczyć, tak mi się przynajmniej wydaje. I w Polsce właśnie tak bardzo, jest to bardzo widoczne, że pol- polski system psychologii jest taki bardzo właśnie wyniosły, wyszukany. Bardzo ludzie starają się pokazać, że oni wiedzą więcej i lepiej, zamiast po prostu pomóc człowiekowi i pokazać mu coś w taki sposób, żeby on to zrozumiał, przemyślał i mógł co za tym idzie gdzieś tam dalej ruszyć ze swoim życiem. Tym nagraniem chciałbym też zachęcić do tego, tak jak już wcześniej zresztą wspomniałem, aby zacząć szukać trochę innych alternatyw, bo teraz e, bardzo często, gdy są jakieś osoby, które korzystają z usług czy terapeuty, psychologa, coacha, kogokolwiek, bardzo często tylko i wyłącznie chcą rozmawiać o problemie. Żyjemy w wygodnych czasach, chcemy, żeby najczęściej problemy same się rozwiązały, żeby nam dano magiczną tabletkę, żeby ktoś przyszedł i coś za nas zrobił, ale jeśli tego nie możemy uzyskać, no to najmniejsze, co możemy zrobić, to porozmawiać o tym problemie. I ja zawsze taki przykład podaję. Wyobraź sobie, że udamy się na mecz siatkówki, oglądamy ten mecz i czy my, oglądając ten mecz i na przykład rozmawiając na temat tego meczu, będziemy dzięki temu lepiej grać w siatkówkę? Czy my nauczymy się grać w siatkówkę? No oczywiście, że nie. No i teraz tak samo jest z psychologią. Bardzo wiele problemów, bardzo wiele <clears throat> jakichś tam traum, czy różnego rodzaju, że tak powiem, negatywnych konsekwencji przeżyć, których było nam dano doświadczyć, siedzi w nas, siedzi w naszym ciele. Gdzieś tam te traumy są w nas zakodowane, zablokowane i samą rozmo- rozmową o tych problemach nie jesteśmy w stanie dokonać prawdziwych, pozytywnych zmian.
Dlatego zachęcam bardzo mocno na przykład do szukania różnych alternatyw oprócz tradycyjnej psychologii, która w znacznym stopniu wiąże się tylko i wyłącznie z rozmową. Czyli mam na myśli na przykład właśnie medytację, uprawianie jogi. Bardzo mocno teraz na przykład na popularności zyskuje ayahuasca, która z tego co mi wiadomo w Polsce jest zakazana. Jest to taki mm, rodzaj trunku, tak nazwę, taka herbatka powiedzmy, która zmusza człowieka wręcz do tego, aby on był w swoim ciele, <clears throat> aby zaczął odczuwać, a nie tylko myśleć o tym, co mu się stało. I jest wtedy zmuszony do tego, żeby się zmierzyć z tymi problemami, z tym bólem, z tym, z tymi negatywnymi aspektami, których było mu dane doświadczyć. I przez to właśnie połączenie się z ciałem człowiek jest w stanie gdzieś tam rozwiązać te swoje problemy. Ja też nieustannie mówię i w dalszym ciągu będę mówił o podejściu właśnie takim duchowym, gdzie zamiast myśleć tylko i wyłącznie o tym, że mi się coś stało, że mnie skrzywdzono, że mi coś tam czegoś nie powinien zrobić, zawsze starajmy się myśleć, po co nam to, dlaczego, w jakim celu, dzięki, w jaki sposób dzięki temu możemy stać się silniejsi, w jaki sposób możemy się dzięki temu rozwinąć. I takie podejścia um, naprawdę prowadzą do pozytywnych rezultatów, bo to zmienia totalnie grę. Nie jestem już ofiarą, nie jestem osobą, której coś się przydarzyło, na którą świat się uwziął, przepraszam, tylko jestem osobą, która jest wojownikiem, która może coś zmienić w swoim życiu, której przydarzyło się coś złego, no ale każdemu wojownikowi się coś złego przydarza i każdy ma prawo i chce z tym zawalczyć. I to jest ta właściwa mentalność, bo ja niejednokrotnie widziałem ludzi i uważam, że w zasadzie na takich się dzielimy. Na ludzi, którzy, którzy mówią, że zrobią wszystko, żeby rozwiązać swój problem i na takich, którzy rzeczywiście robią. I bardzo często na przykład widać gdzieś po osobach, które powiedzmy przeżyły jakieś różnego rodzaju problemy, traumy i na przykład zakładają fundacje, zakładają jakieś podcasty, jakieś firmy, gdzieś tam starają się propagować różne rzeczy. I są to bardzo często osoby po przejściach, które w jakimś stopniu starają się zmieniać życie innych na lepsze. No i mamy też drugą grupę osób, które mówią, że zrobiłyby wszystko, ale no nie dzisiaj. No dziś jest zła pogoda, dzisiaj mi się powiedzmy nie chce, dzisiaj źle się czuję, dzisiaj coś tam. I zawsze jest dzisiaj coś tam i po pięćdziesięciu latach nagle się taka osoba budzi i sobie zdaje sprawę z tego, że kolega czy koleżanka, który zaczynał w trochę gorszym położeniu życia, jest teraz dużo, dużo dalej niż ta osoba, którą on czy ona jest. No i też warto to brać pod uwagę. Nie tylko gadaniem zmieniamy, ale działaniem. I właśnie zachęcam do działania. Um, zastanawiam się, czy wszystko tutaj poruszyłem. Jest jeszcze ten jeden aspekt, o którym mówiłem tydzień temu.
W szamanizmie się mówi o tym, że w trudnych momentach życia bardzo często nasza, fragment naszej duszy może opuścić ciało. No i teraz są to różne przypadki. Może to być, tak jak mówiłem, właśnie tydzień temu, molestowanie, mogą to być jakieś tortury, może to być jakaś traumatyczna sytuacja, gdzie na przykład doświadczamy silnych emocji podczas na przykład powiedzmy wypadku, albo na przykład ktoś bliski na, ktoś z naszych bliskich odejdzie i nie do końca możemy się z tym pogodzić i tak dalej, i tak dalej. To niekiedy w takich sytuacjach właśnie fragment naszej duszy może opuścić ciało. I teraz jest coś, na co chciałbym wszystkim zwrócić uwagę, bo to jest bardzo popularny temat. Dużo osób mówi, że ma problem z nawiązaniem gdzieś tam relacji ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Dużo osób mówi, że nie może się ukochać, że nie może gdzieś tam tej relacji nawiązać, że nie wie po prostu jak. I w dzisiejszych czasach, takich jakich my żyjemy, w praktycznych, to dziecko tak naprawdę w tym momencie nie do końca może istnieć. My musimy być silni, twardzi, zaradni, tak, musimy iść, zdobywać świat i tak dalej. Nie ma momentu na złapanie oddechu, nie ma momentu dla nas, kiedy moglibyśmy trochę się tak naprawdę sobą zająć, kiedy moglibyśmy właśnie, tak jak powiedziałem, siebie ukochać, moglibyśmy nawiązać po prostu relacje sami z sobą. I teraz w wielu przypadkach, moim zdaniem, gdzieś tam to nasze małe dziecko opuściło nasze ciało. I przez to nie możemy tej relacji nawiązać, bo nie ma jak, nie ma z czym, nie ma z kim, nie ma tej części w nas. I teraz osoby, które mają ten problem, mogą zacząć sobie szukać informacji na temat właśnie opuszczania fragmentów ciała <clears throat> albo w sposób praktyczny, również zalecam jedno i drugie podejście, zacząć tworzyć sobie w swoim życiu takie środowisko na tyle bezpieczne, żeby to wewnętrzne dziecko mogło do nas wrócić. Nawet jeśli nie wiesz, czy ono z ciebie uszło, czy nie, jeśli masz podejście takie, że coś mi się stało, ja muszę być silną, niezależną osobą, bo mnie skrzywdzą, to to nie jest bezpieczne środowisko dla tego wewnętrznego dziecka. Bo ty tak naprawdę nie pozwolisz temu dziecku przejąć kontroli, nie pozwolisz sobie odczuć pewnych emocji, nie pozwolisz sobie na, powiedzmy, chwilę słabości, bo coś złego ci się stanie. Właściwy mechanizm działa wtedy, kiedy jest ok, ja sobie pozwolę odczuć, ja sobie pozwolę na to, żeby być, powiedzmy, małym dzieckiem i cieszyć się tym, że na przykład deszczyk pada, ale jak mi ktoś wejdzie w drogę, to zrobię z nim porządek. I to jest właściwy mechanizm, bo bardzo dużo osób w dzisiejszych czasach podchodzi do tematu w ten sposób, że ja nie mogę czuć, bo mnie ktoś skrzywdzi. Nie, nie, nie. Ty masz czuć, a w momencie, gdy ktoś cię próbuje skrzywdzić, to masz umieć się obronić. I wtedy możesz pozwolić sobie na odczuwanie emocji. Jeśli nie potrafisz stanąć samodzielnie w swojej własnej obronie, to rzeczywiście musisz się pogodzić z tym, że część ciebie opuści twoje ciało. I w tym momencie dosłownie tak naprawdę wybierasz innych, wybierasz świat zewnętrzny za cenę swojej własnej duszy.
Daje do myślenia, nie? <laughs> Mam nadzieję. Na ten moment chyba powiedziałem, co chciałem powiedzieć. Wydaje mi się, że powiedziałem prawie przynajmniej wszystko to, co chciałem powiedzieć. Domyślam się, że po wyłączeniu nagrywania przypomni się jeszcze milion wątków, które mógłbym poruszyć, ale na ten moment poprzestanę. To będzie tyle na dziś. No i z tą ostatnią myślą Cię zostawiam. Mam nadzieję, że pomogłem i życzę oczywiście owocnych wniosków. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa, pa!